Siemanko wszystkim na moim kanale. Dzisiaj witam was w kolejnym filmie. Mianowicie dostałem paczkę od Pirotechnika X, za co mu gorąco dziękuję już kolejny raz. Kolejna paczka yy, do unboxingu od Pirotechnika. Zapraszam do niego na kanał, linka macie oczywiście w opisie yy, i w przypiętym komentarzu. Zostawcie mu subika, chłopak naprawdę mega fajne unboxingi też nagrywa, grube paczki kupuje, a ja dostałem od niego taką wielką pakę i zobaczymy, co się w niej kryje. Jestem bardzo, bardzo ciekaw. Przyszła już wczoraj, nie miałem czasu jej nagrać. I było już ciemno, też nie chciałem tak, żeby światło było z lampy, tylko chciałem, żeby było światło dzienne. To jednak fajnie wygląda wtedy. Zobaczymy, co tu jest. Co się kryje w tej paczuszce. Jest naprawdę duża, dosyć ciężka. Pirotechnik zawsze wysyła grube paczki, <laughs> więc to na pewno też będzie gruba. Jestem strasznie ciekaw. Zaraz się przekonamy. Dobra, fajnie, ponumerowane wszystko, w sensie napisane, gdzie jest otwarcie, góra, dół. No i zobaczymy, co się kryje w tej paczuszce. Łohoho. Ale zabezpieczone dobrze. Wyjmujemy, uuu, jakaś rura. Wyjmujemy wypełnienie, nie ma nic w nim. Dobra, zaczniemy od małych pakunków. Zobaczymy, co to jest.
O, coś tu widzę, Titan Blitzy.
Chyba tak. O kurde. Titan Blitzy trójki. Powiem wam szczerze, jestem ogromnym <laughs> piroświrem, można tak powiedzieć. Ale jeszcze nigdy nie strzelałem z trójek z Titan Blitzu. W ogóle funkę bardzo mało miałem w swoim życiu. Więc bardzo, bardzo dziękuję, super. Po kolei. Uuu, tutaj też same grube rzeczy. Oż kurde.
Ale będzie grubo dzisiaj. O,
Uuu, hu, hu, zobaczcie, co tutaj dostałem. To są... Tak. Kolor Salute Extra Loud. To jest naprawdę potężna petarda, ale będzie strzelania w Sylwestra. Mega, sztos. Wygląda w ogóle świetnie na półkę, nie? Następnie mamy T B pięć. Bardzo je lubię. Chyba jedną albo dwie w życiu odpalałem, ale naprawdę mega moc. Zobaczcie. T B pięć też już bardzo ciężko dostępne petardy. Są w sklepach, ale bardzo, bardzo drogie. Kolor Saru-, Salut. Też nigdy z nich nie strzelałem. Pomarańczowy.
O, i królowie. Pyro Bandits. Pyro Bandits. Angry Clown, czyli jego bra brat, można tak powiedzieć. Yy, u, mamy tutaj Horrora jeden. Te, tą petardkę akurat jedną chyba mam. Kiedyś od Pyrogangu dostałem. Horror jeden. Też super, będzie do strzelania. I P S trójka od Funke. Też bardzo mocna petarda. Niedużo słabsza od P S pięć. Naprawdę, mniejsza, ale nie dużo słabsza. O, szel, szeleczka. Myślałem, że to Artillery Shells, a to Fierce Devil. Oż kurde. Mega. Fierce Devila nigdy w życiu nie miałem, ale leciutka jest dosyć. Taka no, taka jak Artillery. Tylko Artillery jest cięższa, bodajże, bo ma plastik. Leciutka, ale podobnej wagi. Kurde, jakie grube rzeczy. Serio, nie spodziewałem się, że będzie aż tak grubo. Jeszcze tu jakaś, jakaś wielka rzecz jest w ogóle. Nie wiem, co to. Tutaj mamy... Uuu, chyba Thunder Kinga. Thunder King T K sześć. Albo T K dwanaście, nie wiem. O kurde, ale grubo. Kolorowy multicolor tips. Ja nie mogę. Thunder Kinga dostałem. Ale gruba paczka. Tutaj mamy jeszcze coś. Coś od Vivy. Coś od Vivy mi się tak kojarzy trochę. Nie chcę tego ponacinać tych paczek. O. Bo ja to do kolekcji. O kurde. Co to jest? Jakie to stare musi być. Boże, przecież to ma... O kurde, nic tu nie widać. Ja. To jest Wind of Maker, tylko w mniejszej postaci. O człowieku. Ale malutkie. Boże, taka paczuszka naprawdę słodka do kolekcji. Fajna, super. Tutaj mamy match crackery. To jest bodajże Maxem? Nie, Triplex. Triplex, tylko to są ruskie. Ruskie, fajne. Super. Będę miał do kolekcji, bo ja zbieram sobie po paczce też petard. Mam trochę. I, i sekundę. Dobra, już jestem, przerwa techniczna. E, mamy tutaj Kina Shot. To są mm, od Vivy petardy, bardzo, bardzo stare. Ale one chyba są na czarnym prochu. Widziałem ich test. Nie są najmocniejsze, ale do kolekcji super. Super sprawa. I bardzo, bardzo fajne opakowanie. Mm. Nie wiem, który to rok produkcji nawet, szczerze mówiąc. Tutaj mamy jakąś karteczkę. Aha.
Nie ma tutaj nic. Nawet nie ma N W P ani C E. Widzicie, tak o szaraki się ludzie pruli. A, a tak naprawdę dużo petard nie ma ani N W P, ani C E, bo to są bardzo stare petardy. Tutaj mamy F P trzy N W P z dwa tysiące piętnastego roku. To nigdy z takiej nie strzelałem. dwa tysiące piętnasty, jak widzicie. I Szoka od Śmieszka. Też taką petardkę małą. Bardzo ciekawą. Ona ma tu zatyczki plastikowe? No, chyba tak. No, także takiego szoka. I F P trójeczkę. Super, naprawdę mega. Uuu, worki strunowe, to co zawsze mi się przydaje. Zawsze, dosłownie. Worki strunowe, nigdy za wiele. Dziękuję Ci bardzo. Pirotechnik. <laughs> Boże, ta paczka jest naprawdę sztosem. Tutaj mamy jakąś rurę. Zobaczymy, co się w niej kryje. <gasps> Uuu, hu, hu. O kurde. Joker. Joker dwa. Jednego tylko w życiu miałem. Super. Super sprawa. Kijek nawet dostałem. To ten kijek się sklei klejem na gorąco może jakoś. Bo wiem, że do transportu się nie dało inaczej. No, ale myślę, że może udać się skleić. Albo w taki. O, tak, no chyba tak. No to sobie tam później będę już działał z tym. Albo dam nowy kijek po prostu, to bez znaczenia. Kurde, chwila, żeby tutaj mi to wypełnienie się później nic tam nie zapodziało. Ale paczka gruba. Dawno nie dostałem takiej paczki. I...
Tutaj mamy coś dużego. O kurde, kostka. Nie chcę wam pokazywać stafu, bo mam go za plecami. Bo jeszcze nie, nie jest wszystko.
Ole kostka. Venus, szesnaście strzałów, to jest dwadzieścia milimetrów kaliber, bodajże. Nawet dwa ląty ma. Możemy nagrać teścik jej. Bardzo ciekawie się prezentuje, zobaczymy. Który to rok? Czy jakiś starość, czy, czy to nowość? Mm, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy myślnik trzy, czyli z marca prawdopodobnie. Ją sobie położymy po prawej stronie. Tutaj mamy coś ogromnego. O kurde. Domyślam się, co to jest. Nic tu nie przeoczyłem? Nie. No to uwaga, otwieramy.
Chwila. Bo nie mogę się dobrać do niej. Jest tak dobrze zabezpieczona. Super. I zobaczcie na to. Co to jest? Mega Fireworks Supreme. One dollar. trzydzieści milimetrów, dziewiętnaście strzałów. Wyrzutnia. Eee, Mega Fireworks Importer. Zobaczcie, co to jest za kostka. Nigdy w życiu takiej nie widziałem. Naprawdę mega ma grafikę, mega się fajnie prezentuje. Zobaczcie teraz wszystko, jak to wygląda. Ja to szybko poukładam tutaj fajnie. Te patyczki to nie. O. Sami zobaczcie, jak ta paczka się prezentuje. No totalny sztos. Ile tych rzeczy. Tutaj w ogóle same konkrety, same mocne petardy, kolor saluty, Angry Clowny, Pyro Bandits, e, P S trzy, Horror jeden, T B pięć, Kina Shot do kolekcji. Tutaj mamy samofunkę, T B trzy, same T B trzy w sumie. Tu są trzy stare i siedem nowych. No nie nowych, bo one i tak już nie są produkowane. Color with Multicolor Trips to jest Szelka, Thunder King. Tutaj mamy Fierce Devil. Tutaj mamy te słodkie małe Wind of Makery. Tutaj mamy Szoka, F P trzy, Matchcrackery, Jokera, no i te dwie super kostki. Także dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, Pirotechnik, za tą paczkę. Mega, mega sztos. No zobaczcie sami, same konkrety. A ta kostka też w ogóle. Także dziękuję Ci jeszcze raz bardzo. Zapraszam jeszcze raz do Pirotechnika na kanał. Linka macie podanego w opisie i w przypiętym komentarzu. Zostawcie mu subika, łapeczkę w górę, napiszcie, że jesteście ode mnie. A jeżeli nie chcecie pisać, no to zostawcie tylko łapkę w górę i subskrypcję. Także jeszcze raz Ci dziękuję bardzo za tą super paczuszkę i odwdzięczę się na pewno. Także pozdrawiam i do następnego filmu. Na razie, siemka.